Jestem czarodziejem, Harry! Jestem czarodziejem! Widzowie, jak wiecie, za zegarem ukryty jest sekretny pokój, ale czy wiedzieliście, że w sekretnym pokoju również jest sekretne pomieszczenie? Patrzcie, tu jest ściana i tutaj można to wcisnąć do środka! I co tam jest? Nie wiem, ale zaraz się przekonam! Dlatego wchodzę i... Jestem, jestem! O nie! Co jest? Jestem w takim małym pudełku, to jest tylko ta cegła! Nie! Jeszcze wyjście sobie zamknąłem, nie! Muszę stąd wyjść, muszę stąd wyjść, dlaczego używam sekretnego haka i... Udało się, jakim cudem się tam zmieściłam. Nie no, taka szczupła jestem, slay. Dobra, ale tutaj jeszcze możecie zobaczyć wentylację. I myślę, że nie bez powodu ta wentylacja jest tutaj. Widzicie to? Nie wierzę, sekretne wejście. Babka wjeżdża, uwaga. Wentylacja, wentylacja, wentylacja i... Widzowie, jestem w środku! Juuu, nie no, to ma większy metraż niż kawalerka w Warszawie. Zobaczcie, subskrybuj, oczywiście, że tak. Ale czy mogę stąd wyjść po prostu? Ej, moja łapa wyszła. To może mi też się uda, uwaga, i próbuję wrócić. Nie! O nie! Spadam poza mapę! O, widzę stąd psa! Żegnajcie! Ale to nie wszystkie sekretne pomieszczenia, ponieważ tutaj, w szafaju, rzekomo coś, kochani, się skrywa za tym wielkim lustrem. O, nadal mamy czapeczkę z świątecznego odcinka. Dlatego zobaczcie, bo już jest na kanale i możemy coś kupić. Co to jest? A! Banana! Ej, Blondie, nie wiedziałem, że w Blondie tak mi dobrze będzie pasować. Jestem kosmitą i lecę z tym. Acikaracia, acikaracia, miau, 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 miau. Patrzymy dalej, ile nam zostało? Ej, mało nam kasy zostało! O, babka, ale pandarzyca. Znaczy, o nie, pająk na mojej głowie, nie! Au, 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 szybko! Ale to nie jest ważne. Tam jest podobno jakaś sekretna rzecz. Dobra, dlatego użyję swojego sekretnego haka. Przebijam się! Udało się! Co jest? Wystarczyło tak mocno walnąć łbem? Moje ręce! Nie! Oddawaj mi rękę! Okej, jedna i druga. Ej, co to jest w ogóle? Ej, to wygląda jak jakiś mechanizm, który się przekręca. Ej, widzicie to? I tutaj są jakieś przyciski. Jakiś karton, co jest w kartonie? Nic. Dobra, wychodzę, wychodzę, wychodzę i... Zobaczmy, co się teraz skrywa w naszej pęga banku monety. Babka wchodzi i zakłada czerwone skiety. Ciepłe skarpetki na moich stopach. Ej, ej, na głowie noszę se mopa. Pu, pu.
Dobra, wchodzę. 3, 2, 1. O, jestem! Czekajcie, jest to samo! Myślałem, że będzie tutaj jakiś sekret. Gdzie jest moja paruwa? Teraz zwykła kasiora i to jeszcze w 5 złotówki. Dobra, ale wychodzimy stąd i ciekawe, czy przez to okno możemy przejść skrótem, kochani, na dwór? Zobaczmy, idziemy, wyskakujemy przez okno. Uwaga, uwaga, uwaga i... Udało się! Nie! Ale ten sufit mnie przepuszcza, czyli pewnie się nie da. Pytanie, czy się również nie da pozbyć babki tak szybko. Uwaga, pół! Babcia, wstajemy! Dawaj, cyk, pyk. O nie, bo jak mogłeś? Po co brałam tego pchlarza? Najgorzej. Babka, co ty gadasz do mnie? Ta lampa jest jakaś uszkodzona chyba, co to tu chodzi? Dobra, uciekamy, zanim babka się obudzi. Bierzemy ze sobą robociarę i zobaczymy, czy przejdzie z nami do następnego świata. O nie, gdzie jest nasz Wally? I mamy tutaj Bobiego, Bobby. Podejdź tu do mnie, kolego. Co jest? Halo, Bobby? O nie, rzuca! Rzuca kluczem, rzuca kluczem! Okej, ale ten klucz jest, widzowie, kluczowy. Jak to zabrzmiało w ogóle? Możemy na nim stanąć i uwaga, go podnieść. I możemy latać! Uuu! Jestem czarodziejem, Harry! Jestem czarodziejem! Aaa! Aaa! Na co się gapisz, gołębiu? Ja chcę jeszcze raz! O nie! Harry Potter! Ale jestem piana, nie! Pff. Ale czy tutaj są jakieś sekretne pomieszczenia, Bobby? Uuu, gazolinę, to lubię. Go, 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 go. Aaaa! Pogrzebiło mnie. Dobra, wjeżdżam w szafę, wjeżdżam w szafę. Jestem w środku, ale moje łapy nie są. Alo, dajcie mi moje ręce. Ile tu przestrzeni. Let's go. I mamy nasze ręce. Hasala, o nie! Wyszliśmy. Przechodzimy przez ściany. Może rzeczywiście jestem czarodziejką. Bobby, w palec się walniesz. Ty je łopie, ty! Ty walisz...
I don't feel so good.
Nie no, Bobby to jest totalna odkleja. Ale totalną odkleją również myślę, że będzie kolejne pomieszczenie, które sprawdzimy. Na dworzu. Na pewno tam się kryje dużo sekretów. Tak samo jak coś kryje się tutaj. Ale jak tam się dostać? Tam w ogóle jest jakaś pufa. Czekajcie. Uwaga i teleportato i na to. O, jestem! I co to jest? O, to jest jakiś glut. Sekretny glut. Ej, tutaj w ogóle widać, widzowie. Nie no, widać jakieś krzaki. Wychodzę na dwór, jak tu Nie! Spadam, Bobby! Nie oddawaj mojego spadku babce, błagam! O, tu jestem! Co jest? Jesteś wściekły pies! Dobra, ale również będzie taki wściekły, jak polecimy na nim w kosmos! Puh! Piesiu! Siadamy! Podróż kosmiczna, dobra. O nie, spadł na nas! Dobra, to sprawdzimy w kolejnym filmie, teraz trzeba sprawdzić tajemnicze pomieszczenie. Czyli na przykład furgonetciarę. Czy jest coś w furgonetce? Są nocy za darmo? Go! Nie, bo skleił mi japę!
To chyba nie były lody ekipy. Dobra, i wchodzimy do furgonetki. Ciekawe, co będzie w środku, widzowie, wjeżdżam. Tam jest sekretne pomieszczenie i nawet sekretny znak z napisem, że kot nie może wjechać. To ty gadasz do mnie. Patrz na to. I tego nie wiedziałam. Halo. O, to jest jakaś bariera. Tam pewnie będzie dalsza część miasta w kolejnym update. Przynajmniej miejmy nadzieję. Uwaga, i wchodzę i nie da się przejść. Dobra. Ej, tutaj nie byliśmy. Czekajcie, o co tu chodzi? Mogę wejść tutaj na górę i przez... Nie da się! Ta bariera jest nie do przejścia! Czekajcie, może tędy się da wejść. Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę i pominiemy, pominiemy i uwaga! Teraz glitchujemy! Nie da się! Pies nie żyje dalej! I believe I can... Nie! Nie! Nie można na nim latać! Ucieczka! W ostatniej chwili! Biegnie dalej na mnie! Meltoniara! Chodź do mnie! Ściągnij swoje spod... Zaraz, to jest kot, on nie ma ubrań. To tym lepiej! Melton, pakujesz tam do środka! Nie wytrzymam dłużej! Ja potrzebuję miłości! Więc wejdę do ciebie się wproszę tylko na chwilkę. O, jesteśmy! Meltoniara! Nie, jestem w Meltonie! Widzę jego gały! Jak coś... Ej, czemu się zezują? Patrzą na mnie! Patrzcie na to! Wow, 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 wow! I Melton, wypuść mnie! Melton! Melton, nie! Melton, nie! Melton, masz minusowe punkty u mnie. Totalnie. Masakra. Melton mieszka w takiej klitce? Ja myślałem, że to bogaty facet jest. Ale ciekawe, czy bogatym facetem będzie rzeźnik. Dlatego musimy przejść cicho koło pieska, tak żeby nas nie usłyszał. Okej. Idziemy i... O nie! I do rzeźnika się wjeżdża szybko! I nasz posąg jest! Ciekawe, czy ten posąg nie skrywa jakichś sekretów. Dawaj, dawaj, no wejdę. O! Nie, widzowie, skrywa, ale tego nie mogę wam pokazać! U rzeźnika możecie zobaczyć, że wiadomo, kuchnia to tajne pomieszczenie, ale pytanie, czy tutaj może jest coś sekretnego? W drugiej lodówce, ciekawe, czy też coś jest w środku. Uwaga, wjeżdżam w drugą lodówkę, wjeżdżam, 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 wjeżdżam i... Ej, to jest pusto, ale ile przestrzeni! Ile metrów kwadratowych, widzowie! Ale moje łapy! Nie, one się gliczują! O nie, wypuśćcie moje ręce! Nie mogę! Muszę wyjść tędy pod spodem, może wyjdę jakoś! To jest pułapka, nie mogę wyjść! Nie mogę wyjść, widzowie, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść, nie mogę się przesunąć. Masakracja! To było najsłabsze tajne pomieszczenie w całej grze. Ale czy również najsłabszym pomieszczeniem będzie ten pokój na górze i to będzie ostateczne, sekretne pomieszczenie. Tutaj w ogóle mamy jeszcze jakieś puzzle. I uwaga, wchodzę, się wjeżdża, jadę swoim zielonym samochodem. Jestem! Ale jak to tu nic nie ma? Przesuwam się tylko. Halo, pomocy, widzowie, odlatuję. Tak samo wy odlatujcie na mój nowy sklep i subskrybujcie kanał. Jo, co jest? Jestem w jakiejś innej przestrzeni. Nara!